Rzeszowa nasze stroje, od Rzeszowa dziewczę moje, młody chłopak tak ubrany, każda za nim pójdzie w kany. Hej!
A ja wiosnę zaśpiewam, pozwólcie doliną, pozwólcie doliną, to mnie Jasio usłyszy, nie pójdzie za iną, to mnie Jasio usłyszy, nie pójdzie za iną. Rośnie różyczka, napój mi Maniusiu mego kunicka. Nie chcę, nie napoję, bo się kunia boję, bo się kunia boję, bo jestem młoda. Nie chcę, nie napoję, bo się kunia boi, bo się kunia boi, bo jestem młoda.
Tych wspaniałych ludzi, którzy dzisiaj tutaj do Mrzygłodu przybyli z odległych miejscowości. Ja nie wiem jak ty, ale ja tu dzisiaj pół Sanoka widzę, a to znaczy, że ludzie chcą się bawić i, i takiej zabawy potrzebują. Kolejnej edycji Zjazdu Kapel Ludowych w Dolinie Sanu, ponieważ można powiedzieć, że to dzisiaj takie preludium, zakończenie dwudniowych pięknych obchodów jubileuszu sześćsetlecia lokacji Mrzygłodu.
czternasty Zjazd Kapel Ludowych. No mogę już powiedzieć, że przerósł nasze oczekiwania, zarówno jeżeli chodzi o poziom artystyczny grup, które bywały już u nas, ale widać, że trenują, ale podobnie z frekwencją i widownią, która o tej godzinie już naprawdę dopisuje, a jeszcze dużo różnych dobrych rzeczy przed nami. Mieliśmy tutaj do niedawna taką imprezę też cykliczną Kermesz Karpackich Smaków, więc ta frekwencja była bardzo, bardzo podobna, ale no podkreślę, gwiazda wieczoru przed nami, w zasadzie dwie, za chwilę Kapela Ogórki, potem zespół Weekend, więc naprawdę spodziewamy się dzisiaj tutaj tłumu. We współpracy z Krajowym Ośrodkiem Wsparcia Rolniczego podjęliśmy się trudu współpracy i przygotowania Bitwy Regionów. Świetna sprawa koła gospodyń wiejskich, nie tylko z tutaj najbliższych gmin czy powiatów, ale też spoza powiatów, chociażby powiatu przemyskiego. Bardzo się cieszymy, że możemy ich u siebie gościć i pokazać tak naprawdę naszą kulturę, nasze miejsce.
Zespół Pieśni i Tańca Karpaty! Na Mrzygłodzkim rynku czternaście kół gospodyń wiejskich, szanowni państwo, nie tylko z powiatu sanockiego, ale także z powiatu przemyskiego, z powiatu leskiego rywalizuje o miano właśnie najlepszej potrawy.
Nie stój przy mnie, nie stój przy mnie, jak to drób, jak to drób, bo
Mamy drugi dzień imprezy, jak wiecie, yy, przegląd kapel ludowych, Bitwa Regionów. Bardzo wspaniała impreza, już drugi dzień zresztą, ale jeszcze tyle ludzi nie było, co tutaj. No, wspaniały pan wójt yy, Wdowiak, wspaniałe pani Agnieszka Pastuszak, wspaniałe te imprezy zrobiły dwa dni pod rząd. No troszkę jesteśmy zmęczeni, ale damy radę. Z Bitwa Regionów są koła gospodyń z różnego wójckie i wszystkie od Orzechowa i wszystkie te koła są, nie? A wczoraj tak troszeczkę mniej był, dzisiaj gra, o, grają Ogórki, Weekend gra, także później jeszcze będzie zabawa, no podejrzewam, że gdzieś do rana.
Jestem mega bardzo miło zaskoczony z tego względu, że ludzi dużo wczoraj było, odwiedziło nas, ale wczoraj to była bardziej impreza historyczna, co no, jak wiemy nie zdarza się co roku, tak jak dzisiejszy zjazd kapel. Dzisiejsza impreza to jest coroczna tradycja już w naszej miejscowości Mrzygłód w Dolinie Sanu. Jak widać, dostarcza wiele, wiele atrakcji dla dzieci, dla przede wszystkim dla starszych, którzy przyjeżdżają i słuchają, lubią przede wszystkim muzykę ludową, co wiele jest kapel, które się właśnie przedstawiają. Oprócz tego w tym roku mamy jeszcze również Bitwę Regionów, gdzie występują, biorą udział K G W, Koła Gospodyń Wiejskich.
Świętujemy drugi dzień i dzisiaj będzie podsumowanie tych dwudniowych tutaj występów. To był fajny czas na integrację tutaj miejscowych, przejezdnych, turystów, w ogóle ludzi z okolic, z gminy i okolicznych gmin i powiatów, bo jest tu też sporo ludzi z innych powiatów dzięki temu, tej bitwie regionów, bo ściągła tutaj też. Kolejnym razem to już będą dożynki. Dożynki w Czerteżu oczywiście siedemnastego sierpnia. Zapraszamy, będzie moc atrakcji.
I mam nadzieję tylko, że pogoda dopisze tak jak dzisiaj.
No co w Mrzygłodzie możemy zagrać? No oczywiście zespół Weekend zagra swoje największe przeboje, Ona tańczy dla mnie chociażby i wiele innych. Jesteśmy tutaj nie po raz pierwszy. Często wasze okolice odwiedzamy, przepiękne, muszę nadmienić, malownicze i te przepiękne serpentyny mnie jako człowieka zmotoryzowanego bardzo to cieszy, te kręte drogi. E, nie pierwszy raz tu gramy i gdziekolwiek byśmy tutaj nie byli, to zawsze ludzie nas ciepło odbierają, także e, te piosenki, które popłyną, wracając do pytania, publiczność bardzo dobrze zna. Ja zawsze daję z siebie sto procent, ale ja czerpię sto dwadzieścia z tej publiczności. Zawsze jest fajna energia, gdy widzę pouśmiechane buzie, a wiem, że tutaj jest tak samo, e, no to mógłbym zagrać, to by mógłby być mój już nawet czwarty koncert i tak miałbym energię, gdy wejdę na tą scenę, gdy popatrzę na te twarze uśmiechnięte, to w człowieka coś wstępuje i tak naprawdę my się karmimy wspólnie. Ja karmię publiczność, publiczność karmi mnie swoim pozytywizmem. Twoje serce? Ja tak czuję, że jak wali, to aż mnie popycha tak, tak, tak trochę. Wiecie co? Maja jest trochę jeszcze może skrępowana. To ja zrobię, nie, kochana, ja zrobię inaczej. Ja teraz zagram taką piosenkę, w której nie będę... Poczekaj, zaraz, zaraz, poczekaj. Ja zagram taką piosenkę, w której nie będę śpiewał, tylko będę ciebie i wszystkich z was z osobna zaczepiał, dobra? Ja was zaczepiam, wy mi odpowiadacie, okej? Ale prośba, chcę zobaczyć ten... Światło tak wali w oczy, że ja was nie widzę. Chcę zobaczyć wasze dłonie w górze! I tu, i tu, i tu! Muza, muza, muza! No dawaj! Kocham jej oczy, one mnie przenikają, złociste biegi na twarzy jej. Lubię jej włosy, kiedy mnie oplatają i najważniejsze, też lubi mnie.